Cześć Wam, dzień dobry. Kurczę, co się dzieje? Przecież jest 9 stopni wieczorem. Zimno jak jesienią, bo się oto właśnie zbliża. Ale przecież nie o tym dzisiaj, tylko o czym się różni abstynencja od trzeźwienia. No czym jest abstynencja, a czym jest trzeźwienie? Abstynencja to jest przecież tylko zaprzestanie picia, czy w ogóle nie spożywanie alkoholu, <laughs> czyli właściwie zasadnicza, patrzę i jąkam się, bo patrzę, bo idzie miła dziewczyna. No, a tam dalej stoi namiot. Ktoś sobie rozbił w wielkim parku. Lepszego miejsca nie mogłem znaleźć, nie? Tylko tam, gdzie jeżdżą SKM-ki. No i właśnie. Czyli abstynencja to jest tylko zaprzestanie picia. Nic nie robisz ze sobą, nic nie zmieniasz. A trzeźwienie to są właśnie zmiany nawyków, przyzwyczajeń, zachowań, diety, higieny umysłu, ciała, ducha. To jest wszystko właśnie polega na zmianie. Samo niepicie nic ci nie da, bo przecież z jakiegoś powodu jesteś w tym miejscu, że oglądasz testmisję. A jesteś dlatego, że nie daliśmy sobie, ty nie dałeś rady prawdopodobnie, ja na pewno nie dałem sobie z czymś rady i dlatego piłem. Więc samo niepicie nic nie zmieni. I piszą ludzie, bardzo dużo w ogóle teraz jest postów na różnych grupach. Rzeczywiście dużo ludzi albo się dopiero wynurzyło, a może jest taki jakiś transparentność, że wychodzą te właśnie listy czy posty, jadą, na okrągło tu jadą, że bardzo dużo ludzi chla i nie tylko chla, i narkotyki biorą, ale największy problem to jest właśnie z tym alkoholem. No i co? No i właśnie chciałem powiedzieć to, <laughs> że trzeźwienie, no to jest właśnie terapia, gdzie się nauczysz, jak reagować na wszelkie bolączki. To jest przecież, to są jakiekolwiek, jakiś nawet początek jakichś działań w kierunku tego, co cię tak naprawdę boli. Rozmawianie o tym, pójście do psychologa, to nie jest tak sobie. Oczywiście też, że ktoś może się uzależnić, zwłaszcza fizycznie, jak już łoił dobrych parę ładnych lat, no to już jest przyzwyczajony psychicznie, ale też i fizycznie i później z tym zespołem odstawiennym jest tak krucho, że nie można się z tego tak łatwo wyczołgać. Dużo ludzi pisze właśnie, że O Jezus, a z tym ratowaniem tych waszych ukochanych mężusiów, partnerów, to jest już na pożyganie się. No nie ma tak, to on musi sam chcieć, no ile można. I to ja bym nie miał takiej odwagi, czy nie uzurpowałbym sobie praw do tego, żeby mówić, bo założenia testmisja jest taka, że ja mówię, co ja bym zrobił, że mogę coś tam doradzić, jeżeli ktoś mnie poprosi, ale właśnie nie radzę, bo to nie jestem osobą kompetentną do tego. Zresztą to trzeba samemu do pewnych rzeczy dojść. I zaraz się zapętlę, bo chciałem coś powiedzieć, że no właśnie, <laughs> coś chciałem powiedzieć, cholera jasna, że no tak, no to ta osoba musi sama chcieć, nie można go wyciągnąć za uszy, ile o tym bębnić, nie ma takiej szansy. A i tu jest właśnie fajny taki też temat przy okazji, czy warto, bo już wszyscy jemu mówili, i Zosia mówiła, i Wiktor, i tam Heniek, i ktoś tam jeszcze, i on w ogóle ma to gdzieś. Nie, właśnie bardzo fajnie warto komuś tam, no, komu nam zależy, na kimś zależy, czy jest z naszego towarzystwa, czy ktokolwiek, wspominać, bębnić mu. Nawet jak on to puści między uszy, to jeżeli kiedykolwiek dojdzie do tego momentu, że będzie chciał rzucić alkohol, to on sobie, jak to dzisiaj mówi się modnie, połączy kropki i sobie powie, no tak, Heniek mówił, Basia mówiła, Halinka, Wiktor, wszyscy mówili, to oni mają chyba do cholery rację. Słoneczko wyszło. Dzisiaj w ogóle byłem na spotkaniu z seniorami takim, a miała być gitara, ale nie było, ale robiłem zdjęcia tam chyba gdzieś jakieś coś zamieszczę, nie wiem. I to są właśnie też te zmiany w tych naszych przyzwyczajeniach, nawykach. Jak ja zacząłem też działać? To jest bez sensu w tym miejscu, w tym hałasie tutaj stać. Mam nadzieję, że mnie słychać. Zacząłem też zmiany sam przed sobą. I no, mogłaby mi druga noga odpaść, jeżeli kłamię. Zacząłem to od samego początku. Jeżeli spadł mi papierek, ja w zasadzie to ja nigdy nie śmieciłem, ale mówię, ale czasem akurat mi po pijaku tam zależało, nie? Że tam coś walnąłem, wyrzuciłem, przewróciło się, niech leży. No to nie. To ja zacząłem sam sobie narzuciłem taką, nie wiem dlaczego, bo tak chciałem, bo chciałem zmian właśnie od tego, że stary, cofnij się po to. Cofnij się, kurde, nie rób tak jak kiedyś do cholery. No dobra, I dobra, ja zawsze nosiłem śmieci i 2 kilometry w kieszeniach, od cukierków, od czekolady, od czegokolwiek, czy puszkę, ale mówię o tym, że no nie wiem, na przykład w domu, że coś byle jak, niedokręcone, niezakręcone, a potem, a później. Nie, właśnie teraz, bo potem, później było kiedyś. I to jest trzeźwienie, nie samo niepicie. I to są tylko ogólniki, to co ja mówię. I zachęcam, zachęcam ludziska, naprawdę zachęcam do podjęcia terapii, bo tam słysząc inne osoby, porównujecie. Porównujecie, mówicie, kurczę, on miał tak podobnie, miał tak samo. Tutaj tylko się różni jakimś niuansem, ale rzeczywiście coś w tym jest. Słuchasz, a Basia też tak, kobieta tak miała? O rety, o rety, jak piszczy, na pomoc! I właśnie znowu zgubiłem wątek, bo chciałem coś powiedzieć i nie pamiętam, cholera jasna, a propos terapii, że byłem już na indywidualnej jednej pierwszej, bo miało być od września, więc byłem chyba pierwszego, tak? Chyba tak, no właśnie jak się do szkoły idzie. I teraz są zajęcia w sobotę i w niedzielę, ale nie wiem, bo mam gości tydzień z zagranicznych, dlatego mnie ciągle też nie ma, nie piszę, nie robię pewnych rzeczy. I o samoocenie, o dowartościowaniu, o wartości. I na której idę? No i czekam teraz na zajęcia pod tytułem Stawiam na trzeźwość. O, no właśnie, stawiam na trzeźwość, nastawiam, bo to jest zupełnie inne życie. Właśnie, i czym jeszcze się charakteryzuje trzeźwość? Jeżeli mam trzeźwość, trzeźwienie, jeżeli mam jakiś problem, to co było dawniej? Nie denerwuj mnie, to zaraz pójdę do budki z piwem. Albo a tam blaszak stoi, lecę od razu, bo tam nie będę z tobą dyskutował, czy cokolwiek nie wyjdzie, to już w bani i od razu był sklep. No nie! I to jest właśnie trzeźwienie, bo są te listy i ktoś tam się denerwuje, ktoś tam i że a mój Bronek to już 5 lat nie pił, tak mu już zaufałam, tak już wierzyłam, że wszystko się zmieni, że tak będzie fajnie. I nagle zaczął, ale to, bo on nie pił, bo dalej robił wszystko tak samo.
Tak samo i nie rozwiązał swoich być może traumatycznych spraw z dzieciństwa czy z jakiegoś tam późniejszego okresu. Jestem cholernie głodny, chociaż zjadłem na ognisku nawet kawałek kiełbasy z kromką chleba i wodę gazowaną, a po wodzie gazowanej jestem zawsze głodny, tak jak po jabłku. No i na dzisiaj tyle. <laughs> Nie gadaj tyle, bo cię zjedzą motyle, ale motyli nie ma, bo jest zimno, więc mnie nie zjedzą. Natomiast ja pędzę nie na bułkę z kiełbasą, na kiełbasę z bułką. Do zobaczenia, do usłyszenia. Życie trwa.